Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry, podcast Biała Gwiazda pod Lupą. Ostatnie podrygi, jak to mówią, ostatni mecz w tym roku przed Wisłą Kraków i przed Miedzią Legnica. Czas na to, żeby ten koszmarny, albo może nie koszmarny, ale w połowie koszmarny, w połowie bardzo dobry rok się skończył. Jest z nami dzisiaj Paweł Szeremeta. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witam.
Zaczynamy od tego, jak będzie według Ciebie wyglądała gra Miedzi Legnica w tym, w tym spotkaniu. Czy Miedź planuje gwałtowną ofensywę na Reymonta w czwartek?
Może tak zacznę najpierw bardziej ogólnikowo. Drużyna Ireneusza Mamrota jest dla mnie małym zaskoczeniem na plus.
Mhm.
Pamiętając poprzedni sezon, i pewnie też pamiętasz mecz w marcu bodajże, gdzie w Krakowie no naprawdę dość łatwo Wisła wygrała.
Tak jest.
Byłem trochę sceptycznie nastawiony do tegorocznego sezonu. Myślałem, że szczerze mówiąc właśnie, że będzie powtórka trochę, a jest naprawdę całkiem niezłe miejsce w tabeli. Widać, że nowy, bardziej doświadczony trener jednak jest bardziej poukładał zespół niż, niż te poprzednie, powiedzmy, eksperymenty. Dużo też dały nowe nabytki. Mam tu na, na myśli chyba najbardziej Benedika Miocia. Lepiej też znacznie wyglądają Legniczanie w defensywie ze sprawą Adnana Kowacewicza czy Mateusza Grudzińskiego. W ostatniej kolejce też już wrócił Nemanja Mijusković, wieloletni też kapitan zespołu, więc, więc to też na pewno jest, powiedzmy, wzmocnienie. Mamrotowi udało się zwalczyć tę bolączkę, która tak potrafiła mieć w poprzednim sezonie, czyli te takie proste, indywidualne błędy obrońcy, obrońców, które, które często kończyły się bramkami, e, aczkolwiek to, to dalej się przytrafia, jeszcze, jeszcze pewnie do tego wrócimy. E, Uspokoiła się też, myślę, pozycja z bramkarzami, bo e, czy w ekstraklasowej Miedzi, czy, czy w zeszłym sezonie, może tak inaczej, po, poszereguję to. W ekstraklasowej Miedzi był bardzo duży problem z, też właśnie z błędami, e, natomiast w zeszłym sezonie też mieliśmy Mądrzyka, mieliśmy, Miedź miała Mądrzyka, który wiadomo było, że nie zostanie, że, że wróci do, do ekstraklasy już po tym sezonie. Teraz jest już zakontraktowany, jest takim pewnym punktem Jakub Wrąbel, więc, który może nie ma jakichś spektakularnych interwencji, ale też daje naprawdę dużo spokoju. A w razie czego jest też Mateusz Abramowicz, który w meczu z Legią Warszawa pokazał, że, że jest, zdecydowanie nadaje się na, na dwójkę, czy może nawet jedynkę i ta dwójka jest zdecydowanie wystarczająca na pierwszą ligę.
Tak zachwalasz wszystkich, to moje kolejne pytanie musi być też takie, czy kibice w Legnicy są zadowoleni? To jest takie trochę retoryczne pytanie, no ale no muszę je zadać.
Te, <laughs>
Rozumiem, że, że jesteście zadowoleni z miejsca, które zajmujecie.
Mówisz o z, właśnie zachwalaniu, a ja chciałem przejść do negatywów, którym, który, aha, to, to właśnie.
To za chwilę, to za chwilę. Najpierw nastroje w Legnicy.
No nastroje są naprawdę dobre. Jak się spojrzy na tabelę, to jest to naprawdę, myślę, według mnie wynik może nie ponad stan, ale taki może trochę nieoczekiwany.
Mhm.
E, wiadomo, mogło być lepiej, mam tu na myśli szczególnie stratę punktów z Termaliką. Nie wiem, czy będziesz kojarzył. E, Jacek Podgórski w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie miał sytuację jeden do jednego na dwa do zera. E, nie wykorzystał tego, trafił bodajże w słupek. Minutę później zupełnie niekryty Artiom Putiwcew strzelił z rzutu rożnego na jeden jeden. I od tego momentu tak naprawdę zaczął się lekki kryzys Miedzi. Miedź mogła doskoczyć do Termaliki, jednocześnie nie pozwalając, żeby Termalica uciekła reszcie ligi, a, a stało się właśnie zupełnie na odwrót. I od tego momentu Miedź przegrała z G K S-em Tychy, zremisowała z Wisłą Płock, wygrała ze Stalą Stalowa Wola, ale według mnie to też nie jest taki wyznacznik tego, że, że forma wróciła, ponieważ w pierwszej połowie na przykład no, Miedź wyglądała według mnie dość słabo właśnie z, ze Stalą Stalowa Wola i momentami nawet to właśnie gospodarz, czyli Beniaminek, mógł, mógł prowadzić w tym meczu. Ostatecznie no, w drugiej połowie już tam Miedź się bardziej, nie wiem, czy spięła, czy, czy właśnie zorganizowała i, i ostatecznie wygrała ten mecz, ale chyba dopiero właśnie mecz czwartkowy z Wisłą będzie takim, taką odpowiedzią na pytanie, czy Miedź wróciła do tej formy. No teraz i tak jak wiadomo, będzie przerwa, ale, ale te ostatnie mecze według mnie trochę niepokojące były.
No dzisiaj w poniedziałek, kiedy to nagrywamy, Arka Gdynia ograła Ł K S Łódź dwa do zera i Miedź w tym momencie traci trzy punkty do, do drugiego miejsca. Może się tak skończyć, że ten rok będziecie kończyć, będziecie zimować na, na drugiej pozycji ex aequo z Arką Gdynia właśnie. Patrzyłem na to, jak się rozkładają te bramki u was, w sensie ilu zawodników w sezonie zdobyło gole. No i nie ma tam jakiegoś takiego wyraźnego lidera. Najlepszy zawodnik, chyba dwóch jest, którzy mają po pięć trafień w lidze. Ogólnie szesnastu zawodników w całym sezonie zdobyło bramkę dla Miedzi Legnica. Czyli można powiedzieć, że to jest taka drużyna, która by, no trudno gdzieś tam wyciąć takiego lidera pod względem właśnie bramek, raczej jest to rozłożone na, na większą liczbę zawodników.
Tak, no nie ma tutaj żadnej, powiedzmy, gwiazdy w ofensywie, żadnego lidera.
Rodado wam nie grozi.
Rodado <laughs> czy Erik Exposito, powiedzmy, z poprzedniego sezonu ze Śląska. E, aczkolwiek, no tak jak wspomniałeś, najlepszym strzelcem drużyny jest Marcel Mansfeld, który ma zaledwie pięć trafień. E, to się tak du- dużo się, mocno się rozkłada, jeśli chodzi o tych strzelców. E, I jednym z priorytetów będzie ściągnięcie zimą napastnika, zwłaszcza że już raczej na pewno odejdzie Wiktor Bogacz, no być może do tych Stanów, tam był gorący temat, żeby, żeby odszedł do M L S-u, on się nie zdecydował teraz, chyba to nastąpi, aczkolwiek on i tak teraz jest kontuzjowany.
więc, więc no jeszcze nie wróci. I dlatego też trener Mamrot musiał trochę pokombinować na tej pozycji, żeby udało się w ogóle przy, jak to się mówi, zmieścić w składzie młodzieżowca. Na przykład w meczu z G K S-em Tychy na dziewiątce zagrał dwudziestoletni Michał Kaczmar, dla którego to był debiutancki występ w ogóle w pierwszej, w pierwszej drużynie, a drugi w ogóle. I to też nie za bardzo zdało egzamin, więc tam różnie, co, co mecz tak naprawdę jest, jest inna, inny zawodnik. Był Iwo Kaczmarski też. W meczu ze Stalową Wolą, ze Stalą Stalowa Wola zagrał też na skrzydle Florian Harterc, nominalny obrońca, co też nie zdało egzaminu, był dość niewidoczny. Natomiast trochę też jak w zeszłym sezonie, no te, te skrzydła dobrze działają w Miedzi. Jak w zeszłym sezonie taką gwiazdą był powiedzmy Damian Michalik, tak teraz zastąpił go na drugiej stronie powiedzmy Kamil Antonik. Więc tutaj ewentualnie też można się upatrywać, w, że, że jak ktoś ma strzelić, to, to może to być właśnie Antonik.
Czyli boczni obrońcy, zwłaszcza prawa strona, która kuleje w Wiśle, mówi, że mogą mieć ciężką przeprawę w tym meczu.
Myślę, że tak. No gdyby jakiś upatrywać szans, to, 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 to właśnie tymi, tymi skrzydłami. No chyba że, że znowu będzie taki eksperyment jak z Hartercem, ale, ale nie sądzę.
Jasne.
Więc
To popatrzmy na to, jak ostatnia jedenastka wyglądała w meczu ze Stalową Wolą. Tutaj w obronie mieliśmy Kowaczewicza i Kostkę jako stoperów. Kostka był zmieniony, Grudziński na lewej, Mijuskowicz na prawej. Najsłabszy element tej układanki, gdybyś miał kogoś wskazać?
tu, myślę, że duetem stoperów był Mijuskowicz z Kowacewiczem, a Kostka był na prawej stronie.
Tak jest pokazane live score'a, to, to też może być jakaś pomyłka, nie, nie oglądałem do końca tego spotkania, ale tak się posiłkuję tylko tym, co, co tutaj widzę.
E, aha, aha. Mm. Ciężko mi powiedzieć, jaki jest teraz najsłabszy punkt. Nie ma chyba takiego najbardziej wyróżniającego się in minus zawodnika. Natomiast, no wiadomo, <laughs> te, mówiłem, że zostały zwalczone te, te proste indywidualne błędy, ale one wciąż się zdarzają jak najbardziej. Zwłaszcza właśnie, czy tak zwłaszcza to nie wiem, ale zdarza się, że przy stałych fragmentach gry to jest taka pewna bolączka z Wisłą Płock, bardzo odpuszczony został strzelec na dwa dwa na nazwisko Pomorski, nie pamiętam teraz imienia niestety, ale on został kompletnie odpuszczony przy kryciu, przy rzucie rożnym. Z Termalicą tak samo właśnie Putiwcew został kompletnie zgubiony, więc to są takie bolączki. Natomiast już jak, jak muszę wybrać z tej czwórki, to no Kowacević na, na pewno nie. Mijuskowicz wraca po długiej kontuzji. Natomiast Harters i Kostka nie są to jak gwiazdy ligi, ale też Nie są to jakieś kompletne niewypały, powiedzmy.
Mhm.
Może ewentualnie Jacek Podgórski jest in minus, typ, albo Bartosz Bida, natomiast to nie są też obrońcy, więc, więc taka będzie, nie, umówmy się, że taka będzie moja odpowiedź.
Jasne. To jeszcze tylko z wyjaśnieniem śpieszę, że to był Krystian Pomorski.
Krystian Pomorski.
Tak jest. No właśnie, te stałe fragmenty gry, bardzo mnie to ciekawi, bo to jest taki mój konik, jeśli chodzi o Wisłę Kraków. Czasami tam wyliczam na, na Twitterze, ile rzutów rożnych miała Wisła i tak dalej, i tak dalej. To pociągnijmy ten temat. Rozumiem, że tutaj jest coś takiego, gdzie Alan Uryga wchodzący w pole karne przy stałym fragmencie gry może mieć swoją szansę, bo mówisz o tym, że gdzieś tam te problemy są w obronie.
Nie będę mocno zaskoczony, jak się okaże, że gdzieś tam ucieknie obrońcom, prawda? Więc może tak być, jak najbardziej. Czy, czy przegrana główka z rzutu rożnego, czy odpuszczenie któregoś, niezauważenie któregoś obrońcy, no może tak być, jak najbardziej.
Okej, to przenosimy się w drugie pole karne i teraz jak Miedź rozgrywa swoje stałe fragmenty gry, czy jest się czego obawiać?
No myślę, że na pewno jest, trzeba zwrócić uwagę na Mansfelda, który ma prawie dwa metry, metr dziewięćdziesiąt cztery, więc może na pewno wygrać jakąś, jakąś główkę. Nie można też zostawić miejsca według mnie właśnie Miociowi, który potrafi uderzyć z dystansu, więc gdyby tam znalazł za dużo miejsca, powiedzmy, to, to myślę, że mu będzie próbował strzelać.
Mhm. To tutaj jeszcze chciałem Cię dopytać o, o Kamila Drygasa. Czy to jest taki zawodnik, który dyryguje tą drugą linią obrony, czy, czy jednak jest to, jest to człowiek, który potrafi też zagrać taki słabszy mecz?
Myślę, że potrafi zagrać słabszy mecz, szczególnie w tym sezonie. Mam wrażenie, że to wciąż nie, nie powiedziałbym, że to jest jakiś tam jeden z najsłabszych zawodników i tutaj pod nieobecność Mijoskowicia on był kapitanem drużyny.
Mhm.
Natomiast tak trochę stał się taki jednym z tych trybików w maszynie, powiedzmy, że jak już rozmawialiśmy, że nie ma żadnego wybijającego się zawodnika, no to on również się tak nie wybija, ale, ale jako, jako ta drużyna, to, jako ta część drużyny, to powiedzmy, że, że jak najbardziej funkcjonuje.
Mhm. Przed tym jak Ireneusz Mamrot objął Miedź, ty miałeś takie obawy, że, że ten trener może nie podołać zadaniu, które będzie przed nim postawione, czy, czy jednak byłeś taki mm, optymistycznie nastawiony do, do trenera Mamrota?
Znaczy byłem, byłem sceptycznie nastawiony, bo wiedziałem, że tam no, nie poszło mu w Jagiellonii Białystok, nie poszło mu w L K S-ie, a z drugiej strony wiedziałem, że w pierwszej lidze jednak znacznie lepiej mu szło, no szczególnie w Chrobrym Głogów. Ten Chrobry, no to tak, taki ważna część jego kariery.
Więc jest to jak najbardziej mm, zmiana na plus. On też widać, że obserwuje akademię, obserwuje rezerwy, coraz śmielej wprowadza młodszych zawodników, a to też była bolączka zawsze. Z taką zazdrością Miedź patrzyła na, no wiadomo, na Akademię w Zagłębiu Lubin niedalekim, gdzie, gdzie to jest chyba jedna z najlepszych w Polsce, prawda, szkółek. Tutaj no, tak powoli, nieśmiało, trochę, trochę tych młodzieżowców widać, że, że tam próbuje ich wprowadzić, ale, ale tak na razie jeszcze spokojnie.
Spokojnie, nie rozpędzajmy się.
Tak, tak, tak.
<laughs> To jeszcze dopytam cię o, o temat tego, Miedź ma takie, takie sezony, że potrafi wejść do tej ekstraklasy, zaraz potem spada do pierwszej ligi, później po jakimś tam czasie znowu awansuje. Czego tej drużynie brakuje, żeby ona zagościła na stałe w najwyższej klasie rozgrywkowej?
Hmm, no, na szczęście jest to taka, powiedzmy, stabilizacja pod względem właścicielskim. Jest, jest prywatny właściciel, który już, już jest dość długo, więc to, to nie są takie sprawy organizacyjne, nie wiem, typu we Wrocławiu czy w Gdańsku. Natomiast cóż, to jest taki temat na, na do większego zastanowienia się. Złe były podejścia do, według mnie, do, do, na przykład do Ekstraklasy te dwa sezony temu, gdzie, gdzie sprowadzono takich zawodników na hejnał trochę, że fajne C V to, to pomogą, to nie do końca wypaliło. Dużo, zagra- dużo zagranicznych zawodników było, teraz, teraz też z tym jest trochę lepiej. Też podejście w zeszłym sezonie było takie, że no już nie, nie ma żadnej walki o awans za wszelką cenę, tylko takie właśnie ustabilizowanie drużyny i chyba teraz też widać trochę tego efekty. Czy to wystarczy na Ekstraklasę? No pewnie jeszcze nie za bardzo, ale, ale myślę, że mogę powiedzieć, że zmierza to w całkiem niezłym kierunku.
Właśnie ta Miedź Legnica też już jest jakiś czas w, w pierwszej lidze, to ja cię dopytam o to, czy z perspektywy obserwatora, kibica Miedzi, ty widzisz, że ta liga z roku na rok jest silniejsza, że trudniej zaawansować?
Myślę, że tak, że co roku są całkiem fajne ekipy, czy to nieważne kto spadnie, to jest no, ciekawą drużyną typu no, Ruch, L K S, Wisła, duże marki. Nawet Beniaminkowie się wydają, chociaż może nie, nie w tym sezonie, że Beniaminkowie czasami się, są, są ciekawi, no, za rok pewnie będzie Wieczysta, to też jestem bardzo ciekaw, jak im pójdzie. Zawsze ktoś może zaskoczyć, więc ale ktoś już awansuje, typu Motor Lublin czy G K S Katowice, jest skazywany na pożarcie, a się okazuje, że, że, że bardzo dobrze sobie radzą. Więc chyba mogę powiedzieć, że, że tak jak poziom Ekstraklasy rośnie, tak w pierwszej ligi może trochę też.
Mhm. To patrząc na to, że tak już powiedziałem, obserwujesz tą pierwszą ligę, obserwujesz Miedź, która w niej jest, Jaka drużyna musi, jak drużyna musi być zbudowana, żeby myśleć realnie o awansie, bo my w Krakowie to się od trzech lat zastanawiamy i tak nie możemy wymyślić, co, powie, co powinniśmy mieć w tej drużynie. Czy postawić na wirtuozów, którzy będą fajnie operować piłką, ale będą mieli na przykład problemy z tym, żeby, żeby dowieść, nie wiem, mentalnie któreś spotkanie. Czy postawić na stałe fragmenty gry, ale w tym przypadku to u nas mamy skrzydłowych, którzy na przykład nie potrafią rzucić piłki tak, żeby ona nie leciała na wysokości kolan i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No, pytam człowieka, który jednak widzi tą pierwszą ligę częściej niż ja, jak drużyna w pierwszej lidze powinna funkcjonować, żeby odnosić realne sukcesy. No, możemy patrzeć na Termalikę, ale, ale pytam dzisiaj ciebie.
No to jest, to jest, to jest Termalica w tym sezonie jest dobrym przykładem. Chyba ciężko też, bo chciałem na początku powiedzieć, że, że musi być jakiś lider w zespole, ale właśnie no Wisła ma Rodado, a z drugiej strony też chyba ciężko, żeby na zapleczu była jakaś gwiazda ligi, prawda, bo to zaraz zostanie też wyłapana gdzieś, gdzieś dalej.
Mhm.
No chyba, chyba jest taki potrzebny, no na pewno dobry, doświadczony trener, jakaś taka stabilizacja też finansowa, poukładana drużyna. Tak myślę, że, że, że coś na takiej zasadzie, prawda?
Mhm. Jak mówisz o tej stabilizacji finansowej i doświadczonym trenerze, i to myślę, kurde, no Wisła ma z tym problem i z tym, bo przecież ma z jakimś doświadczonym trenerem.
<laughs>
No dobrze, gdybyś miał wskazać tak na sam koniec taką największą gwiazdę Miedzi Legnica, no to kto to będzie?
Hmm. Chociaż mam właśnie, cały czas mówiłem, że mam z tym problem, bo, bo, bo jakiegoś lidera nie ma.
Tak.
Tak skłaniam się ku tego, tego, tego Miocia, bo to jest ciekawy zawodnik z Ligi Chorwackiej przyszedł, jest takiej dość chyba niezłej drużyny, Slaven coś tam.
Też, też pięć bramek ma, tyle samo co ten Niemiec.
Tak, tak, tak. Natomiast on też, to jest taka też bolączka Miedzi w tym sezonie, że kuleje skuteczność i, i u niego też kuleje. Taką dość prostą sytuację potrafi zepsuć. Więc no mówię, no Miedź nie ma według mnie takiej wyróżniającej się gwiazdy. E, Są liderzy typu właśnie no Kovačević pokazuje, że naprawdę jest, e, widać, że grał, grał w, na wyższym poziomie. E, Nie jest na pewno roz, rozczarowaniem, jak, jak rok temu nie był Lis. E, Więc tak, no nie ma, nie, ciężko mi wskazać jakąś największą gwiazdę, ale, ale tak, tak, tacy liderzy to właśnie ten Mioć, Kovačević, coś, coś na takiej zasadzie. Może właśnie Antonik, no tak jak, jak, co, jak na kogoś trzeba liczyć, też Antonik potrafi w tym sezonie naprawdę no, nie, nie, nie rozczarować.
Jednym zdaniem to Miedź stawia po prostu na kolektyw i tak, tak to, tak to właśnie zakończmy.
Według mnie tak, według mnie tak.
To wszystko w dzisiejszym podcaście Biała Gwiazda pod lupą. Subskrypcja, łapka w górę. Dzisiaj naszym gościem był Paweł Szeremeta. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.